Siemanko mordeczki, z tej strony Salamon, witam Was w kolejnym sklepie na moim kanale. Dzisiaj mamy piątego luty i mamy nowe skiny, chińskie skiny do nas dotarły. Do tego już wkrótce są rakiety właśnie związane z tym chińskim eventem, który będzie niedługo. I mamy tutaj w zakładce wiadomości ognisko. Ogniska będą rozstawione na mapie i będziemy mogli je odpalić po prostu i się leczyć. Więc też bardzo fajna opcja, nie wiadomo jeszcze ile będziemy się leczyć, ale coś takiego będzie. Także przejdźmy teraz do sklepu. I mamy te nowe skiny, znaczy jednego skina nowego za tysiąc dwieście V dolców. Moim zdaniem jest sześć na dziesięć, jest strasznie potężny, więc nic specjalnego, ale ma fajną maskę, fajną maskę, fajnie wygląda, tylko że no nie ma plecaka tysiąc dwieście V dolców, taki średni. Do tego mamy kilof, kilof jest w miarę ok, taki kilofek, taki dźwięk, osiemset V dolców, więc w sumie dużo. Zanim przejdę dalej, to przypominam Wam o Wesprzyj twórcę. Losowanie jest na sto procent w piątek, dwudziesta pierwsza godzina w piątek na live będą losowane, czyli pięć rzadkich skinów, pięćset złotych, V dolce oraz moderator z możliwością promowania, promowania swojego kanału. Także przechodzimy dalej i tutaj mamy bardzo fajną emotkę za osiemset, mega, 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 mega fajna emotka, polecam, jak macie wolne V dolce, to polecam, fajna. Tutaj kilof za osiemset, też chiński, bo ten event chiński niedługo będzie. Więc możliwe, że znowu jakieś przedmioty będziemy dostawać. Na pewno y, będzie exp. Exp razy dwa będziemy dostawać exp, bo tak jest w chińskim Fortnite, więc tutaj prawdopodobnie będzie to samo. Y, to jest fajny skin tryhardowy za osiemset V dolców. Te skiny zielone polecam, bo naprawdę są spoko. E, przypominam Wam jeszcze o moim drugim kanale, bo to jest mój kanał, gdzie nagrywam teraz Wam sklep, ale również od dziesięciu tysięcy subskrypcji będę tutaj nagrywał z Wami odcinki e, z trybu kreatywnego, więc jak ktoś nie subskrybuje, to zapraszam e, do odcinków, także subskrybujcie ten kanał i zapraszam na mój główny kanał, gdzie jest ponad sto dwanaście tysięcy subskrypcji, macie go w opisie. E, tutaj mamy takiego skinka średniego za tysiąc dwieście V dolców, taki o bym powiedział. Mm, ogólnie to jest chyba rzadki skin, tak mi się wydaje. W sensie on był chyba ze trzy razy, cztery razy w sklepie, ale w grze to ja ani razu go nie widziałem, bo to jest taki średni bambik, więc chyba nikt nim nie gra. I mamy nowy Badbling, yy, nowe, nowe skórka do, do skinów, ale z tego co widziałem w grze tak średnio wygląda, ale i kosztuje sześćset V dolców, więc też mega dużo. Też mega dużo i mamy nową emotkę za dwieście, emotki są zawsze spoko, taka emotka za dwieście myślę, że całkiem w porządku. No i to by było chyba na tyle, także ja Wam dziękuję z całego serca, życzę Wam miłego dnia i widzimy się już na live'ach oraz w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!